No i co? Ja nie mam nic do ukrycia.
Dlatego mówię Bill Home.
Nie działa mi. Stream.
Z czym? Z, sios- z siostrą czy z czym?
Odbieranie treści, uruchamianie. No dobra, działa.
O tej całej sytuacji.
Kurwa, której, powiedz mi? Bo że tak pierdolisz, no tej całej...
I powinniście mieć norma...
Oj, tam sytuacja.
Dobra, powiedzcie mi, jak wygląda na streamie. Da się to oglądać?
Lodoś, ty jesteś fanem numer jeden, powiedz.
E, jakim fa- A, y, jeszcze nie mam live.
Nie ma jeszcze suba na kanale.
Nie, pokazuje, że jest na żywo, tylko że mnie do powtórki szesnastominutowej.
No, mnie też.
No już powinno być na żywo, żywo. Ja mam tu ukryty Lost Sector zrobić, czy co? No i chuj. Nie mogę streamować Destiny.
Jak to romantycznie, jak